We're building it up to break it back down. We're building it up to burn it down. We can't wait to burn it to the ground.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz i zapraszam do obejrzenia mojego nowego filmiku, tym razem a raczej znowu Battlefield Bad Company dwa. I tak jak ostatnio zagrał sobie szturmowcem z M szesnaście i do dzieła. Już pojazdy zabrane, a nie, jeszcze jeden czeka, może się uda. Nieźle. Żaden. Ło. Zobaczmy sobie do atakowania i ruszamy. A jednak poczekał? Poczekał. B, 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 B. A to jest łatwo zniszczyć, także z E to nie będzie problemu. Z E, z B, z A, kurczę, się myli też. Pa, pa. Co on robi? Co on robi? Ja się pytam. Dobra. Tyle, tyle na razie starczy jazdy. Tam na tych skałach na pewno będę kampić. Gdzieś pewnie tutaj jeszcze. Trzeba się dobrze rozplątać w terenie. Gramy na mapie Port Arica. Także to dla mnie jest chyba jedna z ulubionych map. Zaraz będziemy. Wiedziałem. Port Arica dla mnie jest, był pierwszą mapą i najbardziej mi się chyba spodobała. Tu mamy snajpera, tam w czołgu siedzi, dobra, bierzemy tutaj. Szybciej, szybciej, szybciej. Weźmiemy sobie Humvee i jedziemy. No. B ma być zaznaczane. <coughs> Ja, widzicie, jeszcze widzicie, słyszycie. Jestem nadal chory. Ale już powoli przechodzi, także ja nie wierzę to. Ja go nie zniszczyłem, jeszcze go nawet nie zabiłem. Trafić go trafić, trafić to go można, ale zabić już nie. Tam po tej drugiej stronie chyba siedzą, także trzeba będzie go spróbować zdjąć. Nieważne z jakiej odległości. Każda broń jest.
O, jest jeden już. Tak trzymać. Szukam następnego typa. To jest czysto, czysto. Może tam mechanika. A, mechanik już tam. Tutaj czysto. Tam jest jeden, ale daleko jest. A jednak go załatwiliśmy. Dobrze. Jest źle, jest źle. I następny. Proszę Państwa, co tu się dzieje w ogóle? Rzecz masak-, masakryczna. I następny. I tak ma być. To jest właśnie... To jest właśnie taka gra. Tak to powiem wam, że ja mogę grać. Co jest? A K S. Ach. cztery na trzy będzie. Albo na dwa. I ruszamy dalej. Nie może się odbijać. Mam nadzieję, że nasz team jeszcze spróbuje rozwalić chociaż jeden ten punkt. Bo jak na razie się nie spieszy w ogóle. Tam jest dom jakiś typ. A, siedzi mi na działku już. O, asysta kierowcy. Asysta przy zabiciu, dobrze. Sobie tu wjedziemy. Tam był jeszcze, tam był jeszcze, walgo, walgo, walgo. Asysta kierowcy, bardzo ładnie. I ruszamy dalej. To samo miejsce. Coś przyleciało czerwonego. Następny. O! Walo. Jest po drugiej stronie. Jakiś, jakiś typ. Chodź tu. Wow, wow, wow. Walo, walo, walo. Tylko kto wali? Rzesz. Nie no, gdzie oni są? A nikogo... G trzy. Eee. Mamy tutaj kamperów. Siedzę sobie spokojnie, myślę, że nic nie grozi. A zaraz dostanę kulkę. Tyle wam mogę powiedzieć. Jest jeden. Zaraz tego drugiego trzeba będzie zdjąć.
Tam jest snajper. Tutaj są na dole jeszcze jacyś. Kurczę. Nie mogę trafić. A ten coś jest, ten w ogóle strzela? Gdzie ty, gdzie ty, a jest szpilka. No i tak mówiłem, jak mówiłem, o. A zniszczone, bo w budynku jest, ale B zostaje nadal. Tam coś jest, te, co odwali. O, kolega już nie żyje. Podają wszyscy po kolei, dobrze. Wow! Kurde, by strzelał. Gdzieś to jest? Na stówę. Widziałem go na mapie. Gdzieś tutaj się czai. Jest następny. Pięknie. O, i podnosi brawo, tak trzymać. Trzeba jeszcze tylko je zniszczyć. Tam są, tam jest, tam jest, tam jest, jest. Kurczę. Nie rozwali. Ostrzał. O, tu mamy kolegę. A kolega już nie żyje, kurczę. Kolega mógł zginąć bajerek, gdzie i kogoś innego. Rozbroił ładunek, nie. A sam to przecież nie polecę. Myślał, że nie zabijesz czegoś takiego. To się przeliczył. Chłopak. O kurczę. Gdzie on jest? Brakuje biało nic już. Co to jest? Ja tak w ogóle nigdy nie grałem jeszcze. Szybciej, szybciej, szybciej. Tu po drugiej stronie siedzą jakieś, jakieś typy. Tamten już jest tam gdzieś, ucieka już. Rozbroi kolejny ładunek. No. O, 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 o. Jest, następny. Zemsta. Tam sobie nie widzę go dokładnie. Tu idą moi. Kolega tu przebiega, już nie żyje.
Ja nie... Nie, wiecie co, tutaj to każda broń jest snajperę, snajperko. W sensie takim, że wali na odległości masakryczne. W ogóle nie wiadomo co, jak w ogóle jak zabijesz obojętnie jakiej tej. Dobra, podłużny ładunek i co? I nóż bojowy mnie zabił. Nie wiedziałem, że coś takiego się może stać. Dobra. Tam jest pełno naszych. Zaraz pewnie rozwalę ten punkt. Wiedziałem. Ojej, filmik będzie pewnie długi. Ale nic, gramy dalej, gramy dalej. Tam są panowie jacyś. Może ich się da. Może... O, trafiliśmy kogoś chyba. I tam chyba ktoś jeszcze jest. Ktoś do mnie wali, ktoś do mnie wali. O, zabiliśmy kogoś. A patrzcie jak fart. Jak to do mnie strzela. Patrz. Kratik. Jeszcze siedzę na górze. To jest źle, jakie są jako statystyki. Kurczę. Zaraz tutaj. Mają nas czołgę tutaj już, kurczę. dziewiętnaście na pięć, dobrze, nie jest źle, nie jest źle, powiem wam, jest. Nawet jest dobrze. Czołg tutaj wjechał, się cieszy. Próbuję go trochę tutaj granatnika wziąć. O, dwóch poszło, widzicie, to, to jest do, patrzcie. To tak, tak to się robi. Będzie sobie do tego. Helikopterek i coś tutaj rozwalimy. Może kogoś, tego typa. Typów może raczej, ale nie, tego zmienimy. Ahaha. Pięknie, przepięknie. Opuszczamy, no nie no. Tutaj jest typ, rozwalcie go. <coughs> Patrzcie, idziemy teraz chyba jak burza na razie. Tu jest jakiś typo. No, szybciej te ładunki. Te pocisk oczywiście. Ale nie było tak jak wczoraj. Pocisk leciał i nie zniszczyli śmigłowiec, ale go zabiło jeszcze. Szpilka adwersarza. Wiedziałem. Ach.
Tam nikogo już nie ma. Tutaj snajperów, czy kogoś nie będzie już? Nie chcę tego, nie chcę tutaj, wiecie, żeby ktoś mnie napadł od tyłu. A, no to B to w budynku też jest, B jest też w budynku, także łatwo jest je zniszczyć. Próbuję przejść. Może raz coś załatwić znowu. Wiedziałem. dwadzieścia trzy na pięć. sześć już. I snajper siedzi tutaj. Ładunek podłożony. Trzeba było tylko, trzeba tylko zniszczyć tam. Ładunku nie trzeba podkładać. Nie wiem, tam siedział, nie wiem, rozbroili. Ach, tam. Powiem wam jeszcze jedną rzecz. Dzisiaj mieliśmy musztrę z chłopakami. Tylko że jesteśmy klasą wojskową, nie, to mieliśmy tam trochę ostrej musztry. Jak chłopaki raz prowadzili, ze starszych klas było dobrze, ale jak już się dziewczyny wtrącały, to już było źle. Ale powiem wam, że jest nieźle. Klasa mi się bardzo podoba. Trzeba tylko teraz bać się, bać o naukę, nie? Ale dobra. I brawo zniszczony. O, trochę będzie długi ten, ten, ta gra. O kurczę. Za wolno waliłem. Ale nic. Przynajmniej go też zabili. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Nie opierdzielamy się, musimy ich załatwić. Ach, no patrz, ta kolana przed, przed, przed mistrzami. Berecik, Berecika. Berecik dostał z R P, z wyrzutni. Także, a i standardowo, psuł się chłopie tam. Chodzimy tutaj na wyższy poziomy budynku. Trzeba sprawdzić tutaj, wiecie. Jakby trzeba to rozwalić trochę terenu. Jak się będą ukrywali, to tam idzie beret. Beret dostał. O, o, o. Złotak za skałę szesnaście. <coughs> Tak trzymać.
Dobra, idziemy dalej. Tylko się ten czas mniej więcej poatakujemy i po, chłop, po ruskich już. Dobra, punkt B podłożony. Tam się dziadek. Co z tego, że to się dzieje, jak mi te zaraz załatwią. Nie widzę moich przeciwników, gdzie oni są? Tam coś waliło. Tam coś się stało. Bo ja tutaj nic, nic tutaj nie widzę. Nie, no nawet to czołg zabrali już, ty. Bez kitu. Teraz weź ten czołg. Beret dostał z noża. Nieźle. Chłopakowi się ammo skończyło już i dupa. Podążymy, podążymy, tak trzymać. Szalejemy. Szalejemy dzisiaj. O! A N dziewięćdziesiąt cztery. Łohoho, chłopie, chłopie. Teraz trzeba będzie sprawdzić statystyki. Dobra, punkt zniszczony. O, zabił go też, ale nie to załatwili. trzydzieści na dziesięć. Na dziesięć będzie, czy na dziewięć jeszcze? To może sobie zmienimy teraz broń. Na jakoś inną. Weźmy sobie może M czternaście. To może być dobre. trzydzieści na dziewięć jednak. Ale czemu nie ma celowniczka? Kurczę. Ten celownik taki dla mnie jest, że tak powiem, do dupy. Witaj, witaj. Nie, no ja w to nie wierzę. Żeby go się nie trafić z tego. Jest dobra broń. I wiem, że ten chłopak trochę popływał kraulem.
O, o kurczę. Sa. Sa? A, bo to ci to co, sekundy kupili jakieś te pakiety czy co? Dobra, trzeba sobie celowi dać X cztery, powiększenie czterokrotne. Trochę dziwnie to cel to jest ułożone, ale to już nie była sprawa. Szukamy... Tak, takich, o, takich osobników właśnie szukamy. Jeszcze jest tutaj jeden. Ach, to, to wyrwał headshota. Trafił w głowę. Nie wiem, są to jeszcze jacyś snajperzy czy coś. Może jacyś buntownicy. To trzeba też sprawdzić. Jest tu chłop. Wow, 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 wow. Od kogoś dostaję. No to ostatnio to jest niemożliwe. Granaty tu zabrali. Abrams! Znowu nam czołg zabrali! To jest po prostu, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest hańba dla nas, że my daliśmy im zabrać czołg. Bo oni już nie mają sami. Dobra, widzicie, jesteśmy na tyłach wroga teraz. Wroga bierzemy od tyłu zawsze. Nieważne w jaki sposób, ważne, żeby, żeby go wziąć. Będziemy świeciarzami. Tak trzymać. Na razie będziemy kapić w świetniku. Ha. Abrams się cieszy nadal. A na C cztery, ale to nie podbiegnę za bardzo. Chociaż może. To pół, to są dwa punkty jeszcze nadal. Myślałem, że zniszczyliśmy już. A. Sobie. Nóż bojowy. Weź, wszyscy wybiorą z noża. A tutaj to przynajmniej jest... O kurczę. Pa. Przynajmniej nie było tak jak w trójce, że się bije jak kto, ktoś kogoś bierze z noża, to tak efektywnie, że tak powiem.
A to B to jeszcze nie wybuchło nawet. A mówiąc efektywnie, zabranie, wzięcie nożem w B F trzy to tak naprawdę super wygląda, ale gorzej jest jak ciebie biorą. To jest już wtedy taki nerw, że naprawdę. Nie zabiję go jeszcze, ja go nie zabiję, nie, to jest... Czas. A ty, co, a ty co tutaj robisz, chłopie? Kto cię załatwił? No on już on był mój. To był mój misiaczek. Ty też, ale by... Też, też mnie zabił chyba. Kurczę.